Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będziemy grać w co? W Minecraft. Chciałabym powiedzieć tylko, żebyście zasubskrybowali mój kanał i zostawili lajka i komentarz. Także zasubskrybowali Borixi. Dzisiaj będziemy grali na kwadratowej przygodzie i będziemy porządkować skrzynię. Chciałam się pochwalić moją diamentową zbroją, nazbierałam sobie bardzo dużo diaksów i no, zenchantowałam. Nie chciałam, bo to po prostu kopałam tam w taki tunel i to nie miało sensu, żebym nagrywała, bo to za długo by trwało. Tu mamy jeszcze 40 diamentów. Chciałam wam powiedzieć tylko, więc to jest bardzo dużo. No i tak, na początku musimy wyznaczyć sobie miejsca i zrobić tabliczki na te skrzynie. Nie wiem, czy się da na skrzyniach zrobić tabliczki, ale możemy sprawdzić. Tutaj weźmiemy na przykład tą i zobaczymy, czy się da. A tutaj tylko na próbę zobaczymy. I tu Borys mi mówił, żebym tak musiała kucać. Czekaj. Jest! Wow! <laughs> Ale fajne. Dobra, to co możemy zrobić? Bloki. Tu bloki. I tak, wszystko wyjmujemy z tej skrzyni. Tu będą bloki, bo naprawdę mam taki syf w tych po prostu skrzyniach i beczkach, że to tragedia jest. Dobra. Więc tu dajmy bloki. Hop, hop. Wszystkie bloki, tak szczerze, takie właśnie kopalniowe, takie do podbudowywania się i w ogóle. Więc tu musimy znaleźć takie bloki właśnie. O, tu mamy, tu mamy, tu mamy i tu mamy. Okej. I chowamy tak, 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 tak. Hop i hop. Dobra, czyli mamy tu bloki. To zrobimy najpierw tabliczki, tutaj wszystko damy i będziemy mieli właśnie na takie rzeczy różne. Też chciałam wam powiedzieć, że zrobię jeszcze taki krótki filmik z jak wydobywać te tarczki, żeby zrobić zbroję dla psa, ale nie za niedługo dopiero, bo na razie to ja nagrywam takie dłuższe odcinki. A tu mamy, to jeszcze, to jeszcze. O, tu mamy dużo. O. Na razie te rzeczy, które są niepotrzebne, tutaj damy. I tak, tu damy to.
To, to. No i idealnie. Tu kładziemy. Mam nadzieję, że się wszystko zmieści. Tak to zrobimy jeszcze jedną skrzynkę. Dobra, chyba jest git. Jeszcze to. No pewnie dużo bloków tych nie będzie, bo ostatnio też zużyłam dużo. No tu. O, dirta też, bo dirt też jest potrzebny, żwir i inne takie bloki. Okej, takie mamy jeszcze bloki. Takie. O Jezu. To tu będzie dużo. To musimy zrobić dwie skrzynki chyba. Dwie skrzyneczki, bo no widzicie, jak tego dużo jest po prostu. O, już prawie cała zapełniona. Więc to musimy zrobić jeszcze jedną taką. Nie wiem, jak się robiło te tabliczki, zapomniałam. O, tu mamy skórę. Dobra, skóry mam chyba dużo. Gdzieś tu powinna być skóra. Dobra, tu mamy pierwszą skórę. Tu mamy jeszcze trzy skóry. To zrobimy dużo tabliczek, bo nie wiadomo w sumie, ile tego jest, a nie będę liczyła, bo się nie opłaca. O, i widzicie, ile mamy. I jeszcze patyki. Patyki miałam gdzieś tu chyba. Tak, tu są patyki. I robimy tabliczek bardzo dużo. No, jeszcze trzeba zrobić patyki. Niewystarczająco. No, dużo tych patyków jeszcze trzeba dorobić. Drewno może mi trochę zabraknąć chyba. No tu mamy jeszcze te bloki. Mamy 5 patyków, a mamy jeszcze tam dużo drewna na dole chyba. Na dole mamy dużo drewna jeszcze.
Ale tego różowego niestety, ja nie wiem, czego chcę marnować, bo on jest fajny, ten różowy. Dobra, weźmiemy ten różowy, najwyżej jeszcze się wrócę, to pokopię, bo ja lubię te drewno bardzo. Przerobimy na deski i zrobimy patyki. Dobra, tyle wystarczy chyba. O, i możemy zrobić 24. I mamy już 33 i chyba tyle wystarczy. Na razie tu chowamy. Gdzie popadnie. No i tu już mamy pierwszą skrzynkę zapełnioną i tu mamy bloki. Teraz kolejne. Czekaj, muszę. O, Okej. O, ale się ciemno zrobiło, musimy zapalić pochodnie. Okej. No i tu już mamy. Tu będą surowce. Surowce będą. I tu musimy wszystko zabrać. A. Musimy zrobić taką dużą, dużą skrzyń, tam gdzie może będą te niepotrzebne rzeczy, które będziemy potem sortować. Ale na razie tutaj może coś się uda, zmieści się. Wszystko zajęte prawie. O. No i tyle. No i tu będą te surowce. Typu właśnie złoto, diamenty i inne takie. O, tu jest pusto. Będę po prostu wiedziała, gdzie chować wszystko i będę wiedziała, gdzie też wyjmować różne rzeczy. Dobra, tu chowamy złocisz. Tu mamy diamentosz. I tu mamy... O! Ten. Jak on się nazywa? Nie pamiętam, jak się nazywa. Dobra. Jeszcze tu może coś będzie. O, mamy to. I tu już nic chyba nie ma. O, tak fajnie świeci w ręce. Dobra, chowamy. Tu może coś jeszcze będzie.
Jakieś surowce. O, jest to. O to. To. O, żelazo. Jeszcze zrobię pewnie drugi odcinek z tego, albo po odcinku to zrobię, bo dosyć długo to zajmie. Już minęło 10 minut, a dopiero mam pierwszą skrzynkę ukończoną. Tam na dole jeszcze miałam... Właśnie. Tam na dole jeszcze miałam żelazo. To pójdziemy po żelazko. Najważniejsze rzeczy po prostu daję tu u góry, co nie? Żeby po prostu było łatwiej. Nie trzeba by było schodzić co chwilę czy coś. Tu mamy dużo żelaza, węgiel. Nakopałam ostatnio. Co jeszcze? No tu już chyba nic nie ma. No, bo ja potrzebuję mieć uporządkowane, no bo nie ma sensu tak, żeby było tak nieładnie. Okej, mamy tu surowce. Jeszcze to musimy schować. To jest surowa miedź. Potem będą te golemy, że te miedziane, to będziemy mogli no po prostu, żeby one same nam porządkowały, jakoś tak to było, patrzyłam tam, też mi mówiło dużo osób o tym. Co tutaj mamy jeszcze? O, miedź. Okej. Chyba to wszystko, bo więcej tutaj nie mamy. Okej, drugą skrzynkę mam już ukończoną. W tej skrzynce powinny być rzeczy... Jedzenie. Jedzenie może być. Jedzenie. Tu weźmiemy buraka, damy. Tu jedzenie będzie. Wszystko. Mięso i nawet surowe. O, tu mamy jeszcze miedź. Ryby będą.
No ogólnie różne rzeczy. Nawet surowe, nie surowe, tylko zgniłe mięso, bo też będzie potrzebne dla psa. Tu dajemy, hop, hop. Tu rozdymki, chociaż to nie jest jedzenie, no ale to się przyjmuje do jedzenia, coś takiego. Tu mamy. I chyba skórę też możemy dawać tutaj. Skóra też się przyda. Okej. Tu mamy surowe. Tu skóra. Rybę. To. Chyba wszystko. A jeszcze te ziemniaczki i surowe mięso, zgniłe mięso. Tu, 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 tu. Grzyby też. Tutaj, Jezu, ile tego zgniłego mięsa jest. O, jabłko, mięso zgniłe znowu. No, tu nic nie ma. Tu znowu zgniłe mięso. Tam na dole były jeszcze marchewki. I coś tam jeszcze. Marchewki, arbuzy chyba. I będzie wszystko ładnie uporządkowane i nie trzeba będzie się martwić, gdzie co jest. Dobra. Dobra. I grzyby, i to, i to. A, zupka się tu włożyła. <laughs> I co? I pół ciastek może, bo niepotrzebne mi więcej. Okej. Jeszcze pójdziemy na dół, tam może będą jakieś żarcie. Na pewno będą, bo tam były jeszcze marcheweczki, ale to takie bardziej do zasiania będą. O, ciasto mamy, mięso, marchewki właśnie, chleb. Okej. Tam snop siana to on będzie potrzebny do siana właśnie, żeby zrobić, żeby karmić te zwierzątka tam na dole.
Tu. O. I ciasto. Jezu, ile jedzonka tutaj mamy. Ja sekwence. O, tu mamy jeszcze zgniłe mięso. I jedną marchewkę. Marchewka, marchewka. Okej, chyba wszystko. Nie ma nic więcej chyba w skrzynkach takiego, co można zjeść. Jeszcze tam sprawdzimy. O, tu mam jeszcze zgniłe mięso, jabłko, to, skórę i tu mamy surowiec jeszcze, to surowiec damy. A, i bloki tu są też. Nie zauważyłam. O, jeszcze tu. A, zapominam cały czas. Chyba. Tu jeszcze to i to. Chyba to wszystko. Tu mamy już ogarnięte i tu w tym co może być, co możemy tu dać? Tak myślę, co tu można dać? Tej skrzyneczki, bo jest strasznie dużo tych skrzyń. Może rzeczy na wyprawę. Rzeczy na wyprawę. To się przyda, to się przyda, to też. Albo nie. Co można dać? Kurde mać. Może zbrojki zużyte. O, to się przyda. Zbrojki zużyte. No i niezużyte też. To się przydadzą. Tu mam jeszcze mięso. Zbrojki. A i miecze jakieś takie zużyte też już. Wędkę.
O, tu mamy mieczyki. Łuk. Łuki, łuki, łuki. To tu dajemy wszystko. A. Dobra. To może zobaczymy jeszcze na dole. Tutaj chyba nic nie ma. O, jeszcze to. Dobra, tu już nic nie ma. <clears throat> O, jeszcze strzały są potrzebne. Strzały też są do obrony. Do strzelanin. To. I chyba to wszystko. Wydaje mi się, że to już można wywalić, bo to się już do niczego nie przyda. Albo nie, tutaj damy po prostu, żeby to było takie o. O. I mamy tu uporządkowane. A reszta to już po prostu będzie takie, no, takie po prostu będzie. Tam będę wrzucała, co tam popadnie, ale tak to tu będę sortowała wszystko, więc dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia.